Moje wstępne odczucia odnośnie nowej mapy są pozytywne, to Syria tylko że zielona. Fulda na pewno nie wprowadziła nowej jakości map w DCS-ie, natomiast do mapy będzie potrzebny mocny komputer, ale o tym pod koniec. Wielkość na dysku samej mapy to około 100 GB, natomiast ściągnąć trzeba około 58 GB. Docelowo za to mapa ma być w okolicach 200 GB. Tutaj prezentuję, jak ona mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o odległości, no to jeżeli weźmiemy sobie po prostu na przykład Szczecin, przejedziemy przez całą mapę, no to to jest około 380 mil morskich na skos, powiedzmy 300 mil tak i 300, bo tutaj nic nie ma, więc jest to około tu w ten sposób góra-dół, powiedzmy 200 mil morskich. Na razie w ogóle nie ma Polski, to tylko niewyraźna tekstura na ziemi. Mają być w trzeciej fazie dodane polskie bazy, ale Drawsko, Świdwin, Krzesiny, Darłówko, Kołobrzeg czy nawet Żagań raczej się nie pojawią. Nie wiem, czy uda się w Ugrę przekonać, żeby je dodać, bo Europa nie jest duża i każdy kraj ościenny chciałby mieć swoje lotniska. Jest sporo lotnisk i mają one bardzo dużo miejsc do spawnów, to jest bardzo ważne, jeżeli chce się robić jakieś tam misje typu multiplayer. No na przykład tutaj no, pełno jest tych spawnów, a to jest jedno z lotnisk, no, zdarzają się mniejsze bazy oczywiście. Odległość między lotniskami nie jest duża, więc też to pomaga powiedzmy jakoś zbudować nasze scenariusze na misjach. Natomiast baz śmigłowcowych jest o wiele, wiele więcej i są ładne, mają detale, spoko, ale czasami są to tylko pojedyncze płyty, więc kłopotliwe będzie w sesjach multi albo kiedy chce się polatać z botem. Teren mapy podzieliłbym na dwa obszary. Północny jest płaski i to bardzo płaski. Tutaj oczywiście nie ma żadnego zaskoczenia, tak po prostu jest. Trzeba o tym tylko pamiętać, ewentualnie decydując się na zakup. Natomiast południowy jest bardzo miło pofałdowany, co śmigłowce będą po prostu kochać. Jest wiele miejsc takich niemalże fotograficznych, klimatycznych, z jakimiś tam małymi wioseczkami i tak dalej. To naprawdę robi wrażenie. Latając jednak samolotami, no to wrażenie o wiele bardziej spada, ponieważ ma się takie no, widok na jednorodną, płaską mapę, nie ma tutaj żadnych gór, które no, totalnie by odstawały od tekstur. Jest pełno jakichś tam miasteczek, jeziorek, rzek i tak dalej, więc nie jest ta mapa taką jedną wielką łąką, no ale nie ma tutaj powiedzmy jakichś charakterystycznych punktów terenu. Bardzo, bardzo podoba mi się balans przestrzeni pomiędzy miastami, lasami a otwartymi polami. Jest mnóstwo możliwości tworzenia scenariuszy, miejsc, gdzie ustawi się jednostki naziemne czy zestawy przeciwlotnicze, ale też jest mnóstwo fabryk, dworców kolejowych czy po prostu zabudowań, które mogą stanowić element misji. Morze Północne i Bałtyk są, ale szkoda, że Ugra nie rozciągnęła trochę tych odległości, gdzie można ustawić te okręty. No tutaj mamy na przykład 190 mil, Bałtyk jest troszkę mniejszy, bo to przecież jezioro, 100 mil. Cieśniny duńskie nie są ukończone i wyglądają, że prawdopodobnie nie będą w ogóle. Głębokość wybrzeża przy wybrzeżach jest taka, że na przykład masowce nie wpłyną wszędzie. To jest na przykład karier, widać, że nie wszędzie da się go wpasować w ogóle. No jest to zrozumiałe, no nie będzie wpływał oczywiście w brzegi i tak dalej, ale żeby przycisnąć się przez sundy, nie da rady.
Ticonderoga, no jest dosyć podobnie. Sprawdzałem jeszcze Tyldę, Tylda sobie trochę daje więcej, ma możliwości, ma płytsze zanurzenie, ale tak czy siak, no jest troszkę tutaj jakiś kłopot. Ticonderoga na przykład zmieści się tutaj w porcie w Hamburgu, natomiast nie dopłynie w ogóle, bo jest tu za mały prześwit. Ugra pokazała poduszkowce i nowe jednostki naziemne, ale te nie wyszły teraz do gry, zrobili więc może niepotrzebnego smaka. Połączenie tekstur takich rysowanych i takich domyślnych, to powiedzmy są satelitarne, to pseudosatelitarne tekstury, nie jest najgorszy, bo ponieważ mamy jakieś tutaj ogrodzenie, to nie jest poziom Afganistanu.
Wygląda farb w ten sposób.
To jest Afganistan.
<laughs> Czy widzicie coś tu takiego mocno rzucającego się w oczy?
I takich wycięć jest mnóstwo na całym na Afganistanie, jest pełno takich brzydkich rzeczy.
Ja nie daję żadnych wam wskazówek.
Ja nawet widziałem na Afganistanie miejsca, gdzie jest poszczególny budynek i taka jest po prostu wycięta mozaika z tego, okropnie to wygląda i co ma wywalone na to. Natomiast ta domyślna tekstura na Fuldzie, ona ma taki trochę niby efekt 3D, to nie wygląda ładnie, mi się to nie podoba, to trochę nawet tak plastikowo trochę wygląda i to jest narysowane, tu nie ma jakichś tam górek czy dołku, to jest płaska tekstura, tylko po prostu ona cieniowaniem jest zrobiona tak, że ma taki pseudo efekt 3D. No nie do końca mi się to podoba, nie jestem przekonany. Inną sprawą jest zasięg rysowania. No tu jest fajnie, no? Jest jakaś tam trawka, krzaczki, bla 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 i jakieś 300 metrów od nas zaczyna się robić klops i dalej już trochę, już to wygląda niefajnie. Najgorsza taka tekstura według mnie jest na Coli, gdzie to wygląda jak taka plastikowa folia rozciągnięta na ziemi. Na Syrii czy na Afganistanie jest mnóstwo i mnóstwo gliczy graficznych, gdzie tekstury są ścięte jak nożem, jakieś części miasteczek są głupawo poukładane na wzgórzach. Tutaj jest tego zdecydowanie mniej, ale możliwe, że to wynika bardziej z płaskości terenu, więc łatwiej poustawiać te budynki czy płoty. Szczerze mówiąc, no polatywałem sobie tak po prostu łatwą kamerą przez całą mapę, nie wiem, z pół godziny, godzinę. No i znalazłem kilka tylko takich momentów, gdzie na Syrii czy na Afganistanie takich obszarów, takich miejsc jest po prostu od zatrzęsienia. Coś, co mi się nie podoba. <laughs> Wiem, że to jest troszkę śmieszne, może głupie. Krzaki aloesów w Niemczech? Halo? Chyba nie ten teren, co? Ugra, pomyliłaś się o jakieś parę tysięcy kilometrów. Podejrzewam w ogóle, że jak się postawi śmigłowiec tutaj blisko albo nawet na tym krzaku, to ten krzak wypełni cały kokpit. No, troszkę tak. Będąc na takiej wysokości przelotowej, jestem teraz na 16 tysiącach, 18 tysiącach, 19. No te tekstury nie wyglądają najlepiej, bym powiedział. To nie jest poziom Microsoft Flight Simulatora, czyli takiego, wiecie, no, typowego zdjęcia satelitarnego, na które się patrzy. Nie jest źle, ale no. Mapa Fuldy ma mieć trzy fazy, które będą dodawać kolejne tereny. Syria wydana w sierpniu 2020 roku dostawała też kolejne aktualizacje, bo trzeba pamiętać, że na początku w ogóle nie było Cypru. Ostatnia duża zmiana była pod koniec 2024 roku. Można by więc raczej założyć, że Fulda zostanie ukończona za 3-4 lata również.
Z mojego punktu widzenia już obecnie ta mapa, która jest wydana, czyli ta faza pierwsza, to jest kawał dobrego terenu do tworzenia scenariuszy, natomiast dostaniemy po prostu bazy ościenne, z których po prostu będziemy wykonywać loty, żeby wlatywać w teren Niemiec. Syria potrzebuje dobrego sprzętu, Fulda potrzebuje jeszcze lepszego sprzętu. Pamiętam, że sama Syria w momencie wydania miała sporo problemów i moją pierwszą misję stworzyłem na totalnej pustyni, żeby w ogóle grać na tej mapie. Jest więc szansa, że tekstury czy obiekty zostaną zaoptymalizowane, ponieważ teraz Syria jest bardzo ładnie grywalna. Zrobiłem mały test, nie jest on jakiś wyjątkowy, zrobiłem go w sumie bardziej dla siebie, ale może da pojęcie o zasobożerności nowej mapy wobec Syrii. Testy zrobiłem trochę głupio. Na pustych mapach i widok z wolnej kamery, czyli nie siedziałem w jakimś śmigłowcu czy w samolocie i ta mapa były puste, nie było żadnych jednostek tam dodanych. I teraz jeżeli chodzi o Syrię, to przy starcie to jest około 405 giga zżartego RAMu, no i ten RAM rośnie, zaczyna rosnąć. Im więcej odwiedzacie miejsc, przestrzeni i tak dalej, tym więcej tekstur się wgrywa do RAMu i ten zasobożerność tego RAMu rośnie. Natomiast z Fulda zaczyna od 47 i idzie do 58, czyli do całego mojego RAMu. Teraz wracając w ogóle na Syrię, zdarzało mi się widzieć, jak czasami włączałem menadżera, że Syria również zżerała 54-56 giga RAMu przy powiedzmy jakichś większych misjach, więc zużycie RAMu jest potworne. Ugra mówi, że trzeba mieć 32 giga RAMu, żeby obsłużyć w ogóle tą mapę. Teraz, latając nad miastami, średnio miałem 220 FPS-ów ze spadkami do 150, czyli jak się poruszałem tak dosyć szybko nad miastami, no to te FPS-y, te spadki były, no bo zmieniałem powiedzmy pozycję. Latałem nad wysokości tą kamerą tak jakby śmigłowiec latał, czyli stosunkowo nisko, tak żeby wczytywać jak najlepszej jakości tych budynków tam w tych miastach. Natomiast na Fuldzie, robiąc dokładnie to samo, no miałem 140 FPS-ów ze spadkami do 110, no czyli było grywalne to, natomiast jest bardzo mocna widoczna tutaj różnica, jeżeli chodzi o klatki. Jeżeli chodzi o taki pusty teren, latanie nad kamerą, nad jakimiś tam pustyniami, lasami czy polanami, no to miałem powyżej 240 FPS-ów, plus minus tam 20, wiadomo, że czasami spajki się zdarzały nawet i minus, plus minus 70, no ale powiedzmy, że średnio to tam statystycznie powiedzmy wchodziło te 240. Na Fuldzie straciłem kolejne 40 i te spadki czasami zdarzały się o wiele większe, czyli schodziłem nawet do 150 FPS-ów. W powietrzu na Syrii, czyli w powietrzu mam na myśli tutaj jakieś takie 20 tysięcy stóp, miałem w różnych miejscach średnio tam około 280 FPS-ów, plus minus te 20, wiadomo, spajki i tak dalej. No na Fuldzie miałem podobne dosyć wyniki, z tym, że te spadki były czasami większe. Takie wyniki uzyskiwałem, kiedy miałem licznik FPS-ów ustawiony na 300 klatek i miałem wyłączony VSync, żeby on tam na 60 FPS-ach nie działał jak na moim monitorze. Natomiast w momencie, kiedy ustawiłem takie powiedzmy swoje ustawienie, tak jak będę grał w tej grze, czyli blokadę do 60 fps, no to jeżeli włączyłem VSync, moja karta graficzna 5070 była zużywana w 65 do 85%, co dla mnie jest bardzo złym tutaj wynikiem, dlatego że ja do streamingu potrzebuję no, przynajmniej 15-20%, żeby karta graficzna sobie generowała obraz. Natomiast jeżeli wyłączyłem VSync, no to to już było bardzo ładne, 35-55% zużycia karty graficznej to jest dla mnie w porządku. Podsumowując więc, Fulda jest bardziej zasobożerna, na moim sprzęcie nie jest to tragiczne. Zobaczymy, jak stworzę misję, gdzie wrzucam standardowo około 600-800 jednostek naziemnych, dużo lata rzeczy, dużo się porusza, są radary i tak dalej, to też jakoś tam wpływa, ja wiem, że mocniej na procesor, bo to są jednostki, ale karta graficzna też musi to wszystko wygenerować, więc zobaczymy, jak to wychodzi na misjach. Natomiast widać, no, że Fulda jest troszkę rekinem, jeżeli chodzi o podżeranie tych wszystkich zasobów komputera.